Witam dwudziestego pierwszego września dwa tysiące piętnastego. Wysyłka gołębi do dobrych hodowców. Pan Leszek zamówił sobie parkę Vervoortów. Przygotowałem dla niego coś ciekawego. Samiczka, szczególnie urodziwa. Te gołąbki kapitalnie zdają egzamin przede wszystkim na średnim dystansie, ale również są to gołębie alrowe. Tutaj do niej będzie samczyk, również bardzo urodziwy. Tak, ten jest szczególnie śliczny. To będzie parka. Natomiast przydałoby się coś dać gratis, żeby te gołębie również lekko wzbudzić. Tutaj jest samczyk białolot, to jest wyżymacz sto procent. Jego mama dziesięć osiemdziesiąt dziewięć, najlepsza gołębica w lotach gołębi młodych na dystansie sześćset pięćdziesiąt kilometrów pod wiatr Suwałki Bogatynia. Dodam tylko, że w sobotnim locie z Braunschweigu wyżymaczka, jej córka, zdobyła pierwszy dyplom w ramach O S C B. Natomiast drugą grupę gołąbków przygotowałem dla pana Dariusza, który chce szybkich gołębi, dobrych, szybkich gołębi. Więc proponuję linia Flora Vervoorta, gdzieś ukryte białe piórko, to jest linia Fineke pięć tysięcy. Ta samica będzie szczególnie ciekawa. Kolejny Vervoort. Czyli tutaj dla tych szybkich gołębi proponuję linię Flora Vervoorta, które szczególnie są piękne. O, ten samczyk, ha, ha, ha. No, to jest to. Ten żniwny lęk jest bardzo zdrowy. Zresztą ogólnie zdrowotność hodowli jest bardzo dobra. No, tutaj jeszcze jedna samica z linii Flora Vervoorta. Czyli tutaj mamy cztery sztuki. I coś z tajnej broni Tosnowca, czyli Janseny. Jeden, to jest pięć gołąbków. No i tradycyjnie coś gratis. Jeszcze jeden gołęb, gołąbek z tajnej broni Tosnowca, Jansen.
Zanim popatrzymy z bliska na te gołąbki, opowiem tylko w skrócie. Lot z Braunschweigu trzysta pięćdziesiąt kilometrów, wiatr południowo-zachodni, lot uciążliwy, aczkolwiek gołębie kapitalnie się meldowały w domu. Teraz w sobotę ewentualnie będę uczestniczył w locie z pięciuset kilometrów. Decyzję podejmę jutro. Te loty są szczególnie piękne, niemniej jednak wymagające. Loty powyżej czterystu kilometrów selekcjonują hodowlę. Prawdopodobnie dam cały stan, na obecną chwilę trzydzieści pięć gołąbków. Startowałem czterdziestoma dwoma. Jak widać, lekka selekcja się odbyła. Po to się lotuje, żeby jednostki, które są słabsze, po prostu wyselekcjonować. A teraz przyglądnijmy się z bliska tym oferowanym gołąbkom. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.